Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Runeterra na moim kanale, moi drodzy. No, gramy dalej, moi drodzy, ścieżka bohaterów, moi drodzy, Ewelinka. Ewelinka, bo jak wiecie, próbujemy wykonać zadanie, zmieniamy oczywiście bohatera. Ewelina, słuchajcie, czwarty poziom, nie jest źle, ale oczywiście chciałbym, żeby było lepiej. Moi drodzy, ostatnio była ta wróżkowa czarodziejka, więc na pewno dzisiaj postaramy się pokonać jednego, jak i drugiego tutaj przeciwnika. Jak wiemy, Gangplank potrafi dawać... Nie wiem... No, potrafi dowalić do pieca, nie? To chcę powiedzieć. Gangplank, ja pamiętam już tyle razy mnie ograł na kanale i poza kanałem, że, że mam go dosyć i go nie lubię. Ale spokojnie, może tym razem nie będzie tak źle. Ty przeciwnik przetrwa obrażenia, związanie. Przywołaj dwie skorupy. Coś idealnego dla nas. Moi drodzy, jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, no to już spieszę z wyjaśnieniami. Próbujemy zrobić wyzwanie pełne z Evelynn. Co to oznacza? Oznacza to, moi drodzy, że od samych, samiutkiego początku, pół gwiazdek, próbujemy pokonać wszystkich po drodze, aż do samego Aureliona. Jeżeli natomiast w którym momencie przegram grę, to kończymy, słuchajcie, wyzwanie i próbujemy innym czempionem. To jest, słuchajcie, taki, taki mój pomysł na coś nowego. Mocne, bardzo dobre połączenie. Niestety nie mam karty za jeden. Pamiętajcie, że ta karta cały czas się stakuje. To jest jeden z niewielu smoków, który może bardzo fajnie siąść, kiedy są skorupy. Bo jak widzicie, on uderza, tak?
Jak ty to?
Gramy to wolniej. Dzięki, dzięki. Nie trzeba było.
To był duży błąd.
Sparring partner za jeden. Nie spodziewałem się, że zaatakuje. Jeżeli tutaj nie skontruję tego, to wygrywamy, bo zrobię combo. Zastanawiam się, jak to jest z tymi graczami, którzy dopiero zaczynają grać w Runeterrze. Mają właśnie takiego przeciwnika na pół jedną gwiazdkę i tak sobie myślą, Boże, ale ta gra jest prosta. Czy właśnie wręcz przeciwnie, ale ta gra jest trudno. Bardzo fajne, bardzo fajne. Wydaje mi się, że dla nas jest to na wagę złota, bo czasami możemy mieć piękny stół, ale właśnie bez tego zmiażdżenia. Zastanawiam... Karta za jeden. Plus token ataku dodatkowy. Piękna sprawa. Stun może nas faktycznie męczyć, tak że pójdę w dół. E, bo stun, wiecie, po prostu spowalnia nam tempo rozgrywki. No i poza tym, jeżeli wystakujecie jakąś kartę, no to boli, prawda? Boli. Bardzo droga ręka, nie podoba mi się to. Kata pewnie jak przyjdzie później, będzie dobrze. Poza tym Kata, zdałem sobie sprawę, że Kata nie była dobrym, dobrym wyborem. Z jednego prostego względu. No niefortunnie, niefortunnie, prawda? O, ale zrobimy sobie kombosik najpierw.
Dobra, zrobimy sobie kombosik, bo ja tutaj będę mógł cały czas e, kopiować jakby jedynkę. Hmm, hmm, hmm. Ograł mi, bestia mechaniczna. E, no niestety to były aż trzy. Mówię niestety, dlatego wiadomo, że ja nigdy nie lubię tracić H P, także jeżeli gram, słuchajcie, na tych e, niższych, słuchajcie, gwiazdkach, no to ja chcę przede wszystkim wygrywać na full H P, no ale jak widzicie, nie będzie to możliwe. Dobra, trzeba zrobić inne combo, bo niestety ograł mnie.
Odezwiesz się, gdy na to pozwolę.
Zrobimy sobie kartę.
To światło!
Hmm, ciekawie, ciekawie wypada. Powiem wam szczerze, że ta jedynka nie jest taka zła, ale wydaje mi się, że ona jest dostępna tylko i wyłącznie na...
Musiałaś usłyszeć te krzyki.
Czy ona jest dostępna?
Mhm, już zaczęłam się robić zazdrosna.
Chyba tylko na standardzie to ona jest wyłączona, a na wieczności można ją faktycznie dobrać, tak?
Spójrz, co jest pod spodem, a ja sprawdzę, co jest w środku.
Ale, ale nie jestem pewny, więc nie będę tutaj wam mówić hop siup do przodu, nie będę. Wygrywam grę, jeżeli to się uda.
Obdzierano cię kiedyś ze skóry?
A zauważcie, że nie rzucił jednostki, także się opłaca.
Nie marnuj mojego czasu. Do niczego.
Dobrze, piękna sprawa, jeden grzybek, że jest nie najgorzej. No i dalej, słuchajcie, próbujemy. Tak jak mówiłem, wyzwanie całe opiera się do pierwszej porażki, także ja mam nadzieję, że dotrę do samego Aureliona.
Uwielbiam to. Chcę więcej.
Wiem, że to wy polecaliście mi, oczywiście Ewelinkę. Ja się zgodziłem na to, bo faktycznie ta Ewelinka jest dosyć ciekawa. Chociaż trzeba tutaj przyznać, trochę za dużo kopii. Pójdziemy tutaj, bo będzie fajna, fajna, fajna możliwość tutaj ratowania tej karty. Buffik jest bardzo dobry, silny. Losowo kosztuje dwa więcej. No to tutaj może być faktycznie problematyczne, bo mamy bardzo często małą liczbę kart w ręce, bo nie mamy żadnego dobierania. Ale spróbujmy. Zostawię sobie kontrolny. Potęga też jest tutaj fajna, aczkolwiek mam z, z, zmierzenie z Freljordu. Bardzo polecam to zaklęcie z Freljordu właśnie pod Yeti. No i to jest to, o czym mówiłem, tak? Problematyczna czasem sprawa.
Nie obawiaj się, nie ma tu żadnych cieni.
To niesamowite, bo mi cały czas punktów brakuje. Ale niefortunnie. Cały czas wypada mi, słuchajcie, co ciekawe, zauważyłem, że bardzo rzadko wypada nieuchwytność, no chyba że to przeciwnik gra. To jest niezłe.
Znam swoje rozkazy.
Jest combo.
Robi się ciepło.
Bestia.
Tobą.
Cztery punkty to za mało. Na pewno zwróciliście uwagę na to, że moja Ewelinka rozkręca się powoli. To, to jest, to jest zupełnie inna, słuchajcie, sprawa. O, bardzo ładna siódemeczka akurat na następną rundę.
Nie marnuj mojego czasu.
Tylko że punktowo się nie wyrabia. Nie do skontrowania, musiałbym zagrać czwórkę, szkoda. Szkoda, że ta siódemka nam topia nie pasuje. Okej, to jest bardzo dobra karta, bo ma e, dobre combo.
To ja tu rządzę, Steve. Odejdź.
Eee, posiedzę tu sobie.
Piękne combo.
Zaimponuj.
W wodzie jest moc.
Myślę, że ta karta przeżyje.
Znam pewne miejsce.
Bum.
Można było spróbować wygrać grę nawet chyba. Potencjalnie. Ależ trudno. Trzeci raz wora dostaję.
Nigdy nie postępuję fair.
dwa dwa. pięć cztery. Katarina, przypominam, traci staki, także to nie jest ok dla nas.
To tylko draśnięcie.
Ale Katarinę wziąłem z jednej prostej przyczyny. Moi drodzy, ona zapewnia nam...
Nie marnuj mojego czasu.
Zapewnia, moi drodzy, nam, wiecie co? Token ataku. Chyba czwarty raz.
Robi się cieplutko.
Tobą.
Nie było sensu łapać, bo wygrywałem grę. On tutaj nie miał za dużo dobrych zaklęć. Bardzo tutaj wszystko idzie powolutku, tak? Na pewno zwróciliście na to uwagę.
Nikt nie wchodzi mi w drogę!
No ale niestety, żeby, słuchajcie, wykonać mój wesoły challenge, muszę grać właśnie w taki sposób. Jestem zaskoczony, bo spodziewałem się naprawdę większego oporu, bo tak, nie wiem czy wy wiecie, ale ja grałem też innymi bohaterami i często dostawałem wciry. Pamiętam, że takim bohaterem była M F K. M F K mi po prostu szła jak krew z nosa. Leciało właściwie, no. To był naprawdę kiepski champion. Evelynn za, za minus jeden, gdy ona jest tak mocna, jest przepotężna. Aktualnie mam cztery skorupy. Cztery skorupy i to się nagrało. Chyba że mi prąd wyłączył, to wtedy się nie nagra, ale miejmy nadzieję, że nie. A kiedyś już miałem takie sytuacje. Najgorzej było w momencie, gdy nagrywałem grę fabularną i straciłem pięć godzin materiału, bo nie miałem już save'a poprzedniego. Chciałbym zagrać pod widmową figlarkę, bo wydaje mi się, że zrobię combo z artylerią. Także przepauzuję to.
Zauważyliście, że nie dostałem jeszcze ani jednej... Zauważyliście, że nie dostałem jeszcze ani jednej nieuchwytności? O. Nie no, Uszaak. Wiem, że chcesz to zrobić.
I w kółeczku. To był duży błąd.
Okej. Troszeczkę oberwę. Znaczy gry, gry nie przegram, od razu was informuję, także nie ma, nie ma, nie ma powodu do obaw. Gry na pewno nie przegram. To, to, to od razu wam mówię. Robimy też combo, bo mamy drzewną. Tutaj pojawi się karta.
Zawsze jestem gotowa do zabawy.
Furia jest niezła. Furia naprawdę jest niezła.
Miło cię poznać, jestem Aira.
Nie no, drzewna jest lepsza. Tutaj ładnie ustawiony stół. Pięknie. Pięknie. Evelynn da buffa.
Gdybym założyła coś nieco bardziej bolesnego.
Nie da się zrobić tak, żeby dać buffa z tymi czterema, bo niezależnie od tego, co zrobię, musiałbym zagrać jakieś inne zaklęcie wzmacniające. Zmiażdżenia też nie mogę dostać. Nawet, słuchajcie, nie pamiętam, że czy ze skorów wypadają zmiażdżenia.
Właśnie tak.
Nie pamiętam, naprawdę. Z tego wszystkiego, jak widzę cały czas te same, te same skorupki, to mam wrażenie, że nie ma.
Krzycz dla mnie.
Kolejny awans.
Zróbmy kolejny krok.
Mocna, mocna rzecz. Kata nic nie da.
O, pierwszy raz widzę kogoś takiego jak ty.
Artyleria da najwięcej. Poza tym mam fajne combo jeszcze.
Gasimy światło.
Oj. Oj. Kurczę, wiecie co, co chciałbym teraz znaleźć?
To było gorące.
Wiecie co bym chciał znaleźć? Chyba wiecie, nie? No, nie znajduję. Chodzi o to, że zagram sobie jeszcze jedną kartę, później jedynkę.
Wora, szukasz zaspokojenia?
Katarina i tak by nie mogła być rzucona dwukrotnie, bo przypominam, że ona kosztuje cztery. I nie mamy jak za bardzo skończyć grę z tego co widzę.
Nigdy nie postępuję fair.
A, tu był wpływ podwójny, także my bad. Zagrałem pod sztylet. A poza tym jeszcze artyleria była z tego wszystkiego. Zapomniałem o niej kompletnie. Także moi drodzy, połóweczka już za nami. Bardzo fajnie to wygląda, powiedziałbym nawet smerfastycznie albo skorupkowo w tym wypadku.
Uwielbiam to. Chcę więcej.
Ale powiem wam szczerze, że no nie wiem, mam mieszane odczucia, bo tak jak patrzę, no to te winy nie idą zbyt dobrze, nie? Ale może, może ja po prostu mam jedną wymiankę sobie zrobię. Evelynn za dwa. A. Miałbym też Katarinę za jeden, ale to...
Dobra, jedną zrobię. Dobranie dwóch kart może być na wagę złota. No przecież skrzynia przedmiotów takiego koloru, moi drodzy. Jakie brwi? Nigdy nie zwróciłem uwagi na te brwi. Swoją drogą bardzo mocna karta. Ale mam combo. O! Wszystko jest inne. Pięknie. Wszystko jest inne. O, tak.
No właśnie tak.
Co to było za przyspieszenie dziwaczne? Dobra, kto ma najwięcej obrażeń?
Zróbmy kolejny krok.
pięć cztery. sześć trzy. Nie mogę zagrać jedynki? Mogę. <laughs> Jakie śmieszne. Ta karta... Ej, ta karta pod nieuchwytność będzie bardzo ciekawa.
Gasimy światło.
Nigdy na to nie spojrzałem z tej perspektywy.
Dajcie mi swą złość, istoty zagłady! Rzecz dla mnie.
To było ciekawe. Ej, faktycznie, ta karta jakby ją grać w cztery jeden pod nieuchwytność jakimś cudem.
Uwielbiam to. Chcę więcej.
Jestem ciekaw, czy karta, która daje wsparcie, przyzna tej karcie na stole nieuchwytność. Ale mam w głowie pomysł. A jest takie kombo do zrobienia, ale bardzo trudne. A artyleria, minus dwa, minus, minus jeden, przepraszam, a kosztuje dwa. Bardzo fajny pomysł. Wszystko, wszystko po prostu idzie po naszej myśli. Katakan oczywiście mo... To jest piękny fi... Okej, okej, dude, okej. Okej. Czy czarodziejka z lustra działa też na jednostki, czy tylko na zaklęcia? Muszę to sprawdzić, bo to jest tak rzadko spotykany czempion, że... Dobra, szukam Evelynn, wiadomo. Bo to jest tak rzadko, to rzadki, bardzo dobra ręka była swoją drogą, ale ja jestem greedy niestety. No i greedy teraz zapłaciłem. Ale długo to trwa. Ale regeneracja...
Znam swoje rozkazy.
Cztery staki.
Podoba ci się to, co widzisz?
I kopia.
Do mnie moje lustra! Za tobą.
Cztery staki i kopia. A z tym zadziałałoby jeszcze bardziej, bo przywołuje efemeryczną kopię. Więc jak rozumiem, by to jeszcze skopiowało. Przeżyje. Zabije. Regeneracja. Może, może przetrwa karta?
Łańcuchy nigdy się nie kończą!
Jezu, miałbym dwie czarodziejki z luster przy dobrych wiatrach. Dobra, tylko mam mały problem. Jak ja mam grę wygrać? Evelynn nie dobrałem. Znaczy to jest jakaś tam, jakaś tam nawet sytuacja. Ile mam staków? Sześć. Nie no, błagam was, nie będę czegoś takiego rzucać na stół. Kurde bele, no. Dlaczego tak gram? Bo chcę sobie kopię zrobić. O, ciekawe. Ile mogę punktów zagrać? W następnej rundzie mamy sześć, tak? Dwa muszę zostawić, okej. No to nie chciałem tak grać w każdym razie.
Czego on chce?
Nie denerwuj mnie.
Zostaw mnie w spokoju!
Spokojnie, Uszaak, nie denerwuj się. O, prawie combo. Jezu, jakie śmieszne to jest. To są dwa kryształy już. Dobra, ale nie będę wydłużać wam tutaj rozgrywki. No, kolego, niestety. Ale co chciałem powiedzieć, jakie tutaj kombosy były, nie? Jakby ta czarodziejka była na takich tygodniowych wyzwaniach, to powiem wam, że Evelynn z tą swoją mocą pod zabicie pierwszego, jakby pierwszej karty zabitej właśnie, to wow. Fajna sprawa. Co ciekawe, działa to też w drugą stronę, tylko nie działa to na waszej karcie, działa to też na przeciwniku i to jest, wydaje, nieprawdo... nieprawdopodobne te. Bohater za trzy, wiecie, że jestem wielkim fanem takich zaklęć. Krypta Heli, zmniejszamy koszt. O, nie mogę kupić, bo mam tylko trzysta. Dlaczego kupiłem? Krypto? A, tak wiecie, dla jaj.
jeden trzy, no daje mi ten, ale no dobra, no dobra, niech będzie. Niech będzie, Brachusz zaryzykuje, ale no niezbyt, niezbyt tam na koniec tym, nie, nie, nie dopisały, ale te wzmocnienia, czy to, no trzy, trzy do zmiażdżenia, to, to jest faktycznie coś i siedem, w razie co, no, no jest, jest, było tam jakiś potencjał, był w tym.
Miło mi cię poznać.
Szóstkę wolę później, bo potrzebuję tanich kart, gramy na Lulu, więc potrzebuję jak najwięcej kart na stole. Dzięki, gro, naprawdę jesteś niesamowita. Aczkolwiek może przy dobrych wiatrach... O, jest zmiażdżenie. Ja zapomniałem, że jest zmiażdżenie z tego wszystkiego. Wierzy... A, jeszcze podwójne zmiażdżenie. O, ciekawe, ciekawe. Oczywiście drzewna.
Przestań jeść albo koniec spacerków!
Żartowałem. Żartowałem, bo mamy combo. Musimy zagrać w innej kolejności, bo zaraz będzie zamianka. Powiem wam szczerze, że ta moc jest przesadzona, naprawdę.
Ogrzej swe ciało, ogrzej swą duszę.
Nie opłacało się Katariny, jakby kto pytał.
Ri, czy to żabowaniec? O, Rajuśku! No śmiało, bum.
Kazała się przywitać
Kurde.
Znam pewne miejsce.
Jest tu nowy, <laughs> wybacz.
Dobre bloki zrobił.
Moja magia.
To muszę jak najszybciej uzupełnić stół i będzie dobrze.
Lód! Stworzyłam kowa... Go! Zachowuj się! Kto to jest głodnym słodziakiem?
Regeneracja, więc jest wszystko gra.
Pozwolę ci dojść do grobu. No to w górę!
Mocne, mocne.
Ulżyj sobie.
Witaj, skarbie. Nie wstydź się.
Tak, tak, tak i
Jestem przy tobie.
Znam to spojrzenie.
tak. Chuj, już chciałem złe bloki zrobić. Była regeneracja, więc wszystko gra.
Ostatni pocałunek. Nikt się nie zorientuje.
Evelynn nie miała podwójnego awansu, to to faktycznie można było spróbować zagrać pod podwójny awans i wtedy miałbym podwójnego buffa.
Spójrz, co jest pod spodem, a ja sprawdzę, co jest w środku.
No to to faktycznie był mój misplay w takim razie.
Krzycz dla mnie.
Chyba Steam teraz. Fajnie, że wpadłeś sześć. <laughs> No fajnie, że wpadłeś. Zmieniamy kolejność, dlatego że widzicie, że mam za darmo. Gdyby skorupy były za zero, to byłoby smerfastycznie.
I wycofanie całego stołu za cztery.
Mogę odrobinę tu nachlapać, Steam?
Zawsze Ewelina doskonale o tym wie.
To byłoby coś. Już nie mam miejsca na stole.
Patrol pierwszy! Patrol drugi!
Blok, czy nie?
O, lubi cię! Nie myśl, że nie mogę cię wygnać, bo mogę! Owszem, gryzę.
Mam postrach. Ale zabraknie mi obrażeń. Minimalnie, żeby zagrać, zobaczcie, wygrać grę w tej rundzie.
Uciekaj, Klo!
Jedynka też by nie wygrała, bo by zrobił blok dwa dwa.
To było gorące.
Czy to jest na zawsze? No właśnie, w tej rundzie, więc to wzmocnienie, o którym mówiłem, działałoby. <laughs> Jeszcze ta śmieszna emotka.
Trochę śmiechu naprawi wszystko.
No, gość jest bezczelny.
No właśnie tak.
Ciekawe, czy ma negację. Zobaczymy.
Wszyscy mile widziani.
A tak bez bloku? O, nieładnie. Moi drodzy, że jako że zamierzałem nagrać dwadzieścia trzydzieści minut materiału, jeżeli miałoby być wcześniej, to nagrałbym jeszcze kolejną oczywiście bitwę, ale myślę, że taki, taką serię sobie zrobimy jeden na odcinek.
Zawsze kończy się tak szybko.
Przypominam, cały czas po kolei idziemy, nie, nic nie pomijam, a nie liczymy tygodniowych i aż do pierwszej porażki. Też opłacało się z tego względu zrobić coś podobnego, dlatego że ja muszę poziom wbijać. Poziom oczywiście widzicie piąty, powolutku to jedzie, bo oczywiście wyzwanie nie jest zbytnio, e, zbytnio duże, ale jest to dosyć ważne. Także słuchajcie, Evelynn na razie sprawuje się dobrze, ale zobaczymy, jak będzie później, moi drodzy, bo w następnym odcineczku pojawi się postrach siedmiu mórz. Tyle ode mnie, trzymajcie się. Jo.